Osoby dorosłe spektrum, jak Ron Kaplan na przykład, czy i on bardzo często, ale nie tylko on, mówi, że my generalnie mamy taką tendencję, i ja to napisałam, takiego gadulstwa. I to myślę, że to jest taka trochę stara szkoła logopedyczna, że generalnie trzeba do dziecka tak dużo mówić. I okej, w przypadku wszystkich innych dzieci tak, a w przypadku dzieci ze spektrum, które mają bardzo dużą tendencję do tych różnych fiksacji, do zaburzeń sensorycznych, do mnogości naraz bodźców, to gadulstwo jest błędem, bo one się uczą takiej melodii i wchodzą bardziej w takie stymulacje niż rzeczywiście logiczne myślenie i analizowanie tego, co jest mówione. I bardzo, bardzo często się mówi o tym, że podstawowym błędem rodziców jest to, u dziecka niemówiącego, że mama jak Katarynka gada 12 godzin cały czas. To nie. To u naszych dzieci, zwłaszcza mówiąc po staremu tych dzieci niżej funkcjonujących, to jest po prostu błędem. Osoby dorosłe spektrum, jak Ron Kaplan na przykład, czy i on bardzo często, ale nie tylko on, mówi, że my generalnie mamy taką tendencję, i ja to napisałam, takiego gadulstwa. I to myślę, że to jest taka trochę stara szkoła logopedyczna, że generalnie trzeba do dziecka tak dużo mówić. I okej, w przypadku wszystkich innych dzieci tak, a w przypadku dzieci ze spektrum, które mają bardzo dużą tendencję do tych różnych fiksacji, do zaburzeń sensorycznych, do mnogości naraz bodźców, to gadulstwo jest błędem, bo one się uczą takiej melodii i wchodzą bardziej w takie stymulacje niż rzeczywiście logiczne myślenie i analizowanie tego, co jest mówione. I bardzo, bardzo często się mówi o tym, że podstawowym błędem rodziców jest to, u dziecka niemówiącego, że mama jak Katarynka gada 12 godzin cały czas. To nie. To u naszych dzieci, zwłaszcza mówiąc po staremu tych dzieci niżej funkcjonujących, to jest po prostu błędem.